Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Trochę mnie tu nie było, postanowiłam sobie zrobić wakacje. Wakacje trochę nieplanowane, dlatego nie dałam <laughs> wcześniej Wam znać, ale przyznam, że po prostu życie, życie się wydarzyło. Lipiec i sierpień to były takie miesiące, gdzie naprawdę bardzo dużo się zmieniło i generalnie teraz w końcu, słuchajcie, wracam jakby do jakiejś takiej normalności, można powiedzieć. W każdym razie jestem już z powrotem, filmy będą się teraz ukazywać regularnie, mam nadzieję. No ale jako że zaczął się wrzesień, a wrzesień typowo, jeżeli chodzi o modę, to oczywiście są najważniejsze tygodnie mody, ale też jest to miesiąc, gdzie mówi się dużo o kupowaniu z drugiej ręki, gdzie promuje się ideę kupowania z drugiej ręki. Wręcz nawet na zachodzie mówi się o tym miesiącu jako Second Hand September. I w związku z tym stwierdziłam, że wszystkie filmy, które ukażą się we wrześniu na moim kanale, będą związane właśnie z, w jakiś sposób z zakupami z drugiej ręki, z rzeczami z drugiej ręki i tak dalej. I zaczniemy dzisiejszym filmem, który będzie takimi moimi trikami i moimi tipami dotyczącymi tego, jak z sukcesem robić zakupy z drugiej ręki. Taki film robiłam milion, milion lat temu, kiedy tutaj była was garstka i pewnie tak naprawdę kto mnie oglądał, to byli moi znajomi, których jeżeli dalej to robią, bardzo serdecznie pozdrawiam. I stwierdziłam, że po pierwsze moje podejście się zmieniło, moja wiedza się zmieniła od tego czasu i w sumie, że będzie to dobry film, żeby właśnie ten miesiąc poświęcony rzeczom z drugiej ręki zacząć. Także jeżeli oglądałyście ten pierwszy film, to zostawcie, słuchajcie, kciuka, ikonkę kciuka pod filmem. Zobaczymy, czy ktoś tu jest w ogóle taki. Po tym długim wstępie przechodzimy do filmu. I jak zawsze na początku moja prośba, jeśli Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę, to mi bardzo pomaga w docieraniu do nowych osób. No i jeżeli robicie zakupy z drugiej ręki, macie na przykład jakieś e, triki, o których ja nie wspomnę i chcecie się nimi podzielić, to podzielcie się w komentarzu. Albo jeżeli nie robicie zakupów z drugiej ręki, to w sumie bardzo jestem ciekawa, dlaczego. Jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie, to zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, natomiast ja przechodzę już do pierwszego punktu i będzie to punkt taki bardzo ogólny, bym powiedziała, natomiast myślę, że ważny, żeby o tym wspomnieć, szczególnie jeżeli chodzi o osoby, które nie robią zakupów w second handzie, bo się boją, mają jakieś tam obawy, albo próbowały bez sukcesu i tak dalej. I mówię tutaj o tym, żeby podejść do tego z otwartą głową. I żeby to rozwinąć, to na myśli mam tutaj, że po pierwsze Musicie się nastawić, że może być tak, że wyjdziecie z pustymi rękoma i to się zdarza i to jest normalne. A także, że nawet jeżeli macie jakąś listę rzeczy, którą chcecie, jakby rzeczy, których szukacie, dobrze jest mieć taką listę w głowie, bo wiecie, jak jesteście w second handzie, wszystko jest powiedzmy, że relatywnie tanie, powiedzmy, zależy, ale w porównaniu z tym, jak miałybyście kupić tą samą rzecz nową ze sklepu i łatwo jest wpaść w taką pułapkę, że kupicie coś, bo Wam się podoba, a niekoniecznie pasuje Wam to do Waszej szafy. Więc warto jest mieć taką listę, albo warto jest mieć zro- zrobioną taką e, jakby tak zwany mood board, czyli gdzieś tam się zastanowić wcześniej, możecie to zrobić na przykład na Pinterestie, jakby zebrać inspirację i na podstawie tego sobie na przykład wypisać rzeczy, które ewentualnie chciałybyście znaleźć. Natomiast z założenia powinnyście mieć tą listę oczywiście jak najbardziej, ale też wyjść z takiego założenia, że być może tej rzeczy nie znajdziecie, albo być może znajdziecie ją dopiero w trzecim, czwartym, piątym sklepie, do którego wejdziecie. I to jest oczywiście wszystko ok. Natomiast też jakby podejście z otwartą głową z drugiej strony, czyli możecie liczyć się z tym, że znajdziecie coś, czego na liście nie miałyście i zanim podejmiecie decyzję o tym, że chcecie tą rzecz kupić, zastanówcie się, czy macie minimum trzy rzeczy w szafie, takie, które nosicie, do których ta rzecz, którą chcecie kupić, będzie Wam pasować, bo wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że to będzie udany zakup. Następny punkt nazwałam sobie roboczo kategorię ubrań i mam tutaj na myśli, żeby podejść do tych zakupów strategicznie, bo zazwyczaj jest tak, że second handy mają mnóstwo, mnóstwo rzeczy, przez które trzeba się przekopać, żeby znaleźć coś fajnego. Dlatego takie jest moje podejście. Ja zawsze mam pewne kategorie, które zakładam sobie, że okej, te przejrzę dokładnie, bo czasem jest tak, że wiecie, na wieszakach te rzeczy są bardzo upchane i po prostu trzeba się tam, wiecie, przedzierać i łatwo jest nie zauważyć czegoś, co jest jakąś potencjalną perełką, która może trafić do waszej szafy. Dlatego ja mam zawsze takie podejście, że wchodzę do sklepu i przejrzę dokładnie powiedzmy trzy kategorie. Najczęściej to, co sprawdzam, to są sukienki. To jest coś, co sprawdzam zawsze, bo sukienki uwielbiam. Drugą kategorią dla mnie osobiście są najczęściej bluzki i t-shirty, w zależności czy są, czy są razem, czy nie, ale właśnie bluzki przede wszystkim.
A reszta to w zależności jakby co mam w głowie, że co chciałabym znaleźć i skupiam się po prostu na tych kategoriach, dlatego że jakbyście chciały przejrzeć cały sklep, to po prostu godziny możecie w nim stracić i na przykład na końcu może się okazać, że nic nie znajdziecie. Dlatego ja wolę, jeżeli idę na takie zakupy, założyć sobie, że pójdę na przykład do trzech, czterech sklepów, w zależności gdzie jestem i czy w okolicy one są i przejrzę powiedzmy dwie, trzy, cztery kategorie dokładnie i zazwyczaj z większym sukcesem te zakupy u mnie gdzieś tam się kończą. Trzecia kategoria, nazwałam ją sobie sezonowość i mam tutaj na myśli to, że jakby second handy to nie są zwykłe sklepy, w związku z tym zazwyczaj znajdziecie jakby wszystkie możliwe kategorie, tak? Nawet jeżeli to jest środek lata, to będziecie mieć kategorię ze swetrami, z kurtkami, na których będą wisieć kurtki zimowe i tak dalej. No i pewnie będzie tak, że na przykład w lecie, wiecie, wieszaków z sukienkami będzie więcej niż wieszaków z grubymi kurtkami. Natomiast weźcie pod uwagę to, że większość osób, które idą do tych second handów, kupuje sezonowo. Czyli jeżeli jest lato, to raczej jest mniejsze prawdopodobieństwo, że będą przeglądać swetry, że będą przeglądać kurtki. I to daje Wam większą szansę na to, że jeżeli Wy tę kategorię przejrzycie, że znajdziecie coś, co jest świetnej jakości w dobrej cenie, bo prawdopodobnie te wieszaki po prostu z tymi rzeczami, które nie są w sezonie, są mniej przebrane, mniej osób na nie patrzy i tak dalej. Dlatego ja zawsze gdzieś tam mam takie podejście po prostu, żeby zobaczyć gdzieś tam kategorię, która nie jest w tym momencie najbardziej popularna. Jeżeli oglądałyście na przykład mój film z wycieczki po lumpeksach na Brooklynie, to ja z tej wycieczki wróciłam z trzema swetrami zimowymi i w ogóle po prostu w ostatnich miesiącach kupiłam sobie, słuchajcie, mnóstwo swetrów zimowych, dlatego że bardzo mało osób w tym momencie patrzy po prostu na swetry. To znaczy teraz już się to zmienia, bo oczywiście zmienia się sezon, natomiast mówię tutaj, wiecie, o zakupach, które robiłam w czerwcu czy w lipcu. Następna rzecz to są tkaniny i tutaj kilka porad mam dla Was. Po pierwsze, warto nauczyć się tego, jak dany materiał, jaka tkanina jest w dotyku. To jest oczywiście jakby umiejętność, którą trzeba nabyć. Moja rada jest taka, żebyście wybrały się do droższego sklepu w galerii handlowej i przyjrzały się materiałom właśnie, z jakich wykonane są rzeczy i nauczyły się, jakie one są w dotyku. Dlatego, że właśnie jak macie, wiecie, ogromny wieszak, gdzie tych rzeczy jest po prostu mnóstwo, staracie się to przejrzeć, ale czasem po prostu wystarczy na wygląd, jak macie już duże doświadczenie, i na dotyk jesteście w stanie mniej więcej powiedzieć, że na przykład dana rzecz jest prawdopodobnie wykonana z wełny, albo z kaszmiru, albo z jedwabiu i to powiem Wam szczerze, że bardzo ułatwia jakby robienie zakupów, jeżeli jakby naturalne tkaniny, tkaniny dobre jakościowo, to jest coś, co jest dla Was ważne, jeżeli kupujecie w second handach. Dla mnie jest, dlatego ja nauczyłam się tego i w tym momencie naprawdę z bardzo dużym prawdopodobieństwem jestem w stanie powiedzieć, że coś jest wykonane z jakiejś tam tkaniny, która nie jest sztuczną tkaniną, oczywiście o to mi chodzi. To znaczy jestem w stanie na przykład na dotyk odróżnić najczęściej wełnę od akrylu i tak dalej. Także warto się tego nauczyć. Druga rzecz, warto nauczyć się nazw różnych materiałów, dlatego że teraz wchodzi mnóstwo różnych nowych technologii i wiecie, warto znać nazwy typu co to jest kupro, to co, co to jest tencel, to co jest liocel. To są wszystko nowoczesne wiskozy, które są bardzo takie fajne do noszenia, bo są przyjemne dla ciała i warto po prostu wiedzieć, jak spojrzycie na metkę i widzicie, że coś jest właśnie wykonane, nie wiem, z poliamidu, co to znaczy i tak dalej. I jeżeli szukacie rzeczy takich bardzo vintage, takich typowo vintage, to warto nauczyć się też, jak nazywały się materiały, które używane były kiedyś. Dlatego, że to się pozmieniało. Kiedyś tworzywa sztuczne, które były używane, na przykład acetat był używany, to był jakby, to jest tkanina, która miała imitować jedwab, jest to tkanina sztuczna. Natomiast ona dalej właśnie w takich bardzo starych ubraniach, takich ubraniach faktycznie vintage się pojawia. Jest to tkanina na przykład, która jest bardzo trudna, jeżeli chodzi o czyszczenie, bo trzeba to, tą tkaninę czyścić chemicznie. Dlatego warto jest mieć taką wiedzę po prostu chociażby z tego powodu, żeby wiedzieć, czy wiecie, będziecie dbały o tą <laughs> rzecz, czy chce Wam się chodzić, nie wiem, do pralni chemicznej i tak dalej, po tym jak, wiecie, kupicie tą rzecz. Dlatego polecam Wam nabyć trochę takiej wiedzy. Jeżeli chcecie, żebym jakiś film na ten temat zrobiła, to oczywiście bardzo chętnie go zrobię. Dajcie znać w komentarzach. I ostatnia rzecz, którą chciałabym rozwinąć w następnym filmie, więc jeżeli trafiłyście na mój kanał właśnie teraz, a będzie Was to interesować, to zachęcam do subskrypcji. Mówię tutaj o jakości wykonania. Następny film, który ukaże się na kanale, będzie jakby rozwinięciem tego, co teraz powiem. Natomiast warto jest przyjrzeć się rzeczom takim, które macie lepszej jakości, droższym jak one są wykonane. Jeżeli macie je w domu, to po prostu wywińcie je na drugą stronę i przyjrzyjcie się temu, jak wyglądają szwy, jak są wykończone, jaki, jakie są ściegi, czy są proste, czy są krzywe, czy wasze ubranie ma podszewkę, jak wykonane są guziki i tak dalej. Jeżeli nie macie takich ubrań w domu, wybierzcie się do galerii handlowej, do marki, która ma droższe ubrania i przyjrzyjcie się temu, w jaki sposób te ubrania są zrobione, bo to jest też kolejna umiejętność, którą warto mieć, wyszukując rzeczy, dlatego że nie zawsze będziecie kojarzyły markę. Wiadomo, Google waszym przyjacielem, można zawsze sobie wyszukać, ale czasem po prostu, wiecie, warto się przyjrzeć i wtedy nie musicie tracić czasu na, wiecie, siedzenie w, w przymierzalni z telefonem i szukanie, czy ta rzecz jest warta kupienia, czy nie, czy jest to rzecz, która jest, powiedzmy, że droższej marki. Czasem po prostu nie chodzi nam o markę, a chodzi nam o to, żeby kupić coś, co jest dobre jakościowo, co będzie nam służyć przez dłuższy czas. No i powiedzmy, że taka wiedza na temat tego, jak wygląda, jak zrobione jest dob- dobre jakościowo ubranie, jest bardzo przydatna, kiedy szukacie rzeczy z drugiej ręki. Tak jak mówię, więcej o tym w filmie za tydzień, także jeżeli Was to interesuje, to zapraszam do subskrypcji. No i jeżeli chodzi o ten film, to tyle. Także jeżeli Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!